Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy niedzielę 2 listopada i dzisiaj przyjechałem pożegnać się z borami tucholskimi. Nie wiem, czy również to nie będzie moje ostatnie grzybobranie w tym sezonie, bo trochę za tydzień zmieniły mi się plany. Nie wiem, czy wyskoczę do lasu. Także gdyby to było ostatnie grzybobranie, chciałem Wam z całego serca podziękować za Waszą obecność, za Wasze komentarze, ciepłe słowa, lajki, konstruktywną krytykę. Bez Was nie byłoby grzybowego kapelusza, bez Was nie byłoby tego kanału, także z całego serca dziękuję Wam serdecznie. A teraz szkoda gadać. Zapraszam Was na ostatnią leśną wędrówkę w tym sezonie. Zaczynamy! Zupełnie inna pogoda niż wczoraj. Dzisiaj zachmurzenie duże, opad deszczu, spadające krople, mglisto, wilgotno, typowy jesienny klimat. A ja już zmierzam w docelowe miejsce. Jestem już wśród sosen. Mało światła jeszcze wpada do lasu. Zobaczcie, po jakim terenie się poruszam. A pode mną pierwszy podgrzybek. Taki starszej daty, więc go zostawiam. Pokazuję, bo na chwilę obecną nie ma innych grzybów. To jest pierwszy grzyb, którego napotkałem z jadalnych, a chyba zrobiłem już kilometr po lesie. Coś czuję, że dzisiaj naprawdę będę musiał wytężyć swojego grzybowego skilla. Zobaczyłem takie powalone sosnowe gałęzie, no to od razu uderzyłem i jest pierwszy. Fajniejszy taki na pewno do sprawdzenia, a czy do zabrania tego jeszcze nie wiem. O tak oto wygląda, ale też raczej z tych, wydaje mi się, przemrożonych. I już mi się humor bardzo poprawił. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Dzisiaj też będzie troszeczkę więcej tych borów. Zbieram w okolicy Ocypla. Tak oto tutaj wygląda. A pod moimi nogami dwa piękne i to grubotrzonowce. Rewelacja. Morale wróciły, bo myślałem, że będą takie niedobitki pozostałe, ale te dość świeże grzyby. Popatrzcie na ich grube trzony, dlatego nazywam je grubotrzonowcami. No nie wierzę, że na tym tutaj obszarze przede mną to tylko dwa będą tutaj stały. Nie wierzę. Muszę się pokręcić i mam nadzieję, że będzie ich więcej. Pokażę w całości. Ale piękne, no jakościowo.
Zobaczcie, jakie śliczne podgrzybki. Tak naprawdę to po takie tutaj przyjechałem. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Tutaj je położyłem na ziemi. Już chciałem iść po koszyk i nożyk, a moje oczy zawsze latają wokół, jak zobaczę jakiegoś podgrzybka. I popatrzcie tutaj tego. O, ale śliczny, naprawdę kolejny grubotrzonowiec schowany. Petarda, naprawdę rewelacja. O takie właśnie mi chodzi. Zobaczcie ten kapelusz twardy, zbity grzyb, nieprzemrożony, nie stary kapeć. Piękny grubotrzonowiec. Ale się ciemno zrobiło. Godzina 7 rano. Mam na sobie na szczęście dzisiaj taką przeciwdeszczową kurtałkę. Jeszcze tak na wideo widać, że taka szarówka w lesie. Ja już mam 4 podgrzybki i jest kolejny. Także czułem, że te dwa pierwsze grubotrzonowe, które napotkałem, no to nie będą tutaj ostatnimi. Tak jest. Kolejny fajny. Na tle lasu. Już jestem mega szczęśliwy, naprawdę. I tak oto wygląda. A ten? Ten no tak jakby troszeczkę przemarznięty. Ale kapelusik i kolory przepiękne. Trafiłem w bardzo dobre miejsce. W takim terenie się oto poruszam. No bardzo spokojnie dzisiaj też. Wczorajszy dzień bezwietrzny i dzisiaj chyba też się taki zapowiada. Ale jak się zaciągnęło, to niestety ten opad będzie nade mną tutaj przechodził. W koszyku już 5 podgrzybków, a teraz kolejne 2. Ale jestem szczęśliwy. No pierwszy kilometr w lesie i totalne bezgrzybie i mówię sobie, oho, przyjechałem i nie nacieszę oczu. Ale teraz po prostu oczy to aż mi się śmieją z radości. Możecie mi wierzyć. Kolejne 2 grubotrzonowce. I zobaczcie, kolejne podgrzyby, podgrzybki brunatne. Tu pierwszy, troszeczkę wyjedzony, ale tutaj jaki piękny kapelusik. Jeden z większych dzisiaj. O panie, rewelacja, naprawdę rewelacja. Położyłem je tutaj ponownie na mchu. Podniosłem głowę, chciałem iść po koszyk. Obróciłem się na prawo i zobaczcie. Pierwszy. No mam tego grzybowego farta, nie powiem. Tu schowany jest drugi. O tak wyglądają. Chodźcie za mną. I teraz kolejna rodzinka. Trzeci.
Czwarty. Maluszek. Piąty. Pamiętajcie, też powtarzam to podczas sezonu, że jak są dołki po wykręceniu grzyba, to zasłaniamy, żeby grzybnia nie wysychała. I zobaczcie, 2 listopada. W październiku praktycznie ich nie było. Grubotrzonowce zaczęły się pokazywać. Specjalnie teraz tak przygotowałem grzyby, bo wczoraj jak nagrywałem i pokazywałem Wam suchogrzybki, to praktycznie 60% grzybów to było robaczywych. Dzisiaj grubotrzonowce, ani jeden z tych, które pokazywałem, nie był zaczerwiony. Popatrzcie tutaj na trzony. Piękne, zdrowe grzyby. Tak samo tu w koszyku. Żaden nie ma czerwi. No rewelacja. Bo można zbierać grzyby, ale jak są robaczywe, to tak serce boli. A tutaj wszystkie grzyby na chwilę obecną zdrowe. Coś pięknego. Pół godziny w lesie, ale zbierania to może z 20 minut, a może i nawet mniej. Kolejny fajny tutaj z lewej strony. Podgrzyb brunatny, o, ale masywny. No, to są te masywne podgrzybki. Zobaczcie, jaki kapelusik. Wygląda trochę jak taki przypieczony stek wołowy z góry. A od dołu, no rewelacyjny grzyb. Do sprawdzenia i mam nadzieję, że wróci również ze mną. Tutaj położyłem go z lewej strony. Chodźcie ze mną. No chyba wysyp. No bo jak to inaczej nazwać? Zobaczcie. Kolejny. Teraz idę tutaj na lewo. Jest następny. Wcześniej chyba z 6 w jednym miejscu. Teraz 3. O kurczaki. No żeby nie skłamać. 7:23, a na dole... O, tu zasłoniło, poczekajcie. A na dole niedziela, 2 listopada. Dół już prawie przykryty. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Że sobie pochodzę, spacerek zrobię, pożegnam się z borami tucholskimi. A tutaj podgrzybek na podgrzybku. Kolejne dwa, ale jakże ładne. Tutaj pierwszy. O, z tego już nic nie będzie. Ten zostaje. A zobaczymy tego tutaj. Pokaż się dla Państwa. O, tak samo. Ten zostaje taki stary, już przemarznięty. To akurat nie są te grubotrzonowce. Jak zobaczyć możecie, cienkie nóżki, brązowe kapelusiki, zupełnie inny rodzaj podgrzybka. Dość płasko, a pod moimi nogami kolejny podgrzyb brunatny. Od razu tutaj widać różnicę. Masywny, gruba noga, trzon i piękny kapelusz. W oddali mgła, jesienne liście, ale tutaj same sosenki i pod moimi nogami co jakiś czas ukazują się takie oto jadalne, nasze ukochane podgrzybki brunatne.
Tutaj kolejny maluszek. Świeży grzyb. Kilkudniowy. Tak oto tutaj wyrasta z tego mchu. Obracam głowę na lewo i popatrzcie tego. Kilka takich fajniejszych dostałem dzisiaj. Oj, zrobią robotę. Sosik albo na suszenie. Idealne. A potem w bigosie albo w pierogach z kapustą i grzybami. Ten czas już tak blisko. Za miesiąc to już będzie można iść po choinkę. Tak na chwilę obecną wygląda mój zbiór. Popatrzcie. Przecudowne podgrzybki. Straciłem już rachubę czasu, ile chodzę i nawet nie chcę tego mierzyć. Dzisiaj się cieszę tym grzybobraniem, a nie sprawdzam, ile grzybów tam na godzinę. Nie ma to najmniejszego sensu. O, kolejny piękny grubotrzonowiec. No, monotematycznie dzisiaj, ale jak są takie piękne grzyby, to nie mam nic przeciwko. Popatrzcie, jak trzon pęknięty, taki rozwarstwiony, powbijane to igliwie i ten ciemny, naprawdę ciemny, piękny kapelusz. Podejrzewam, że dzisiaj konkurencji w lesie to żadnej mieć nie będę. Jestem tutaj sam, cichutko. A grzyby? A grzyby zaskakują i dalej rosną. Pod moimi nogami dwa. Pierwszy, drugi, tam dalej trzeci. No i ewidentnie muszę się tutaj pokręcić. Pewnie zaraz będą kolejne. Może to zabrzmi nieskromnie, ale tak podejrzewam, bo wysyp jest. Cofam to, co przed chwilą powiedziałem, że na pewno jakieś jeszcze znajdę, bo pamiętam takie grzybobranie, gdzie las mnie skorcił za tą moją pewność i zbierałem prawdziwki i użyłem takiego stwierdzenia, o, na pewno zaraz jakiegoś znajdę. No już potem nie znalazłem. Na szczęście są kolejne podgrzybki. Tu pierwszy. I chodźcie ze mną. O, troszeczkę mu się trzon skruszył. Tu jest następny. Powiedzcie sami, czyż nie piękne? No wręcz atlasikowe te podgrzybki. Czekały tutaj na mnie. Naprawdę czekały tutaj na mnie. Coś niesamowitego. Są miejsca, gdzie się trafiają rodzinki, ale są miejsca też takie, gdzie występują pojedyncze grzyby. I tu jest taki jeden owocnik, ale jaki? No chyba jeden z większych, jak nie największy dzisiaj. W głosie chyba słychać tą radość. Naprawdę, nie spodziewałem się takiego wyniku. Jakby mi ktoś powiedział, że będę zbierał tak piękne podgrzyby brunatne, grubotrzonowce, to bym chyba nie uwierzył. Zobaczcie, jaki fajny mech. Taki dywan. I na dzień dobry przed wejściem do tego miejsca stoją dwa Podgrzybki brunatne. Tu pierwszy, a tutaj drugi. Jestem ciekawy, co będzie dalej. Tak oto wygląda na chwilę obecną mój koszyk. I tak sobie chodzę teraz i myślę. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. I jakby wpadł jeden taki borowik jeszcze szlachetny do tych podgrzybków, to już by był creme de la creme, ale nie wiem, czy już nie będę za bardzo zachłanny. I tak jest rewelacja. Pięknie tutaj zielono, jagodziny, mech. I zobaczcie, jaki kapelusik pośród tego wszystkiego wystaje. Ale brązowiutki, bardzo ładny. O, ale długi trzon. Pokaż się Państwu. Tak oto wyglądasz. Całkiem przyzwoicie i mam nadzieję, że wrócisz ze mną do domu. Opuściłem teraz sosnowe bory. Będę sprawdzał liściaste wyspy i skraje lasu, też gdzie więcej tam drzew liściastych, z nadzieją na jakiegoś borowika. Tu zobaczcie, muchomor czerwony. Może przyniesie jeszcze szczęście i da ostatniego borowika z borów tucholskich. Zerknijcie proszę jeszcze, jakie czubajki na kotleta, żeby sobie zabrać jak najbardziej. Pierwsza, chodźcie ze mną. I tu jest druga. Także do tych podgrzybków zaraz dołożę dwie czubajki. Wpadły również dzisiaj opieńki. Najpierw usmażę kanie, a potem wrzucę na patelnię na masło kapelusze opieniek. Nie wiem, czy już mówiłem, ale poruszam się dzisiaj w rejonie Ocypla i całkiem nieźle mi to grzybobranie wychodzi. A teraz idę po takim żółtym dywanie z liści. Borowiczka nie widać. Taki tutaj wrzos, przekwitnięty, a pod spodem maślaki zwyczajne. I sporo owocników maślaka zwyczajnego dzisiaj widziałem. Niestety liściaste wyspy i skraje lasów puste. Żadnego borowika nie uświadczyłem, ale nie ma co narzekać, bo takich podgrzybków jak dzisiaj to przez cały sezon nie miałem. Wracam właśnie w bory sosnowe. Nie no, grzybnięci, nie mam pytań. To nie było reżyserowane. Nie wiedziałem naprawdę, że on tutaj jest. Przeszedłem jakieś 15 metrów i zobaczcie, mam swojego boletuska dzisiaj. Nie wiem, jak jego jakość. O, kapciowaty, ale był, ale to był borowik. To jest borowik, ale był, bo mówię, zobaczcie, co z niego zostało. Nie wykręcam, nie pokazuję. Namierzony. Jak już spotkałem jednego, no to ten skrawek lasu muszę posprawdzać. Buki, pojedyncze dęby, sosny i zobaczcie tu kapelusz. Jest drugi. Zobaczymy, jakiej jakości ten. No chyba trochę lepszy. Tutaj mój koszyk. O, zdecydowanie do sprawdzenia. Nie wierzę. Nie wierzę. Pokaż się. O, panie.
Ale piękny boletus. Kurczę, ja to mam szczęście. Wczoraj na cmentarzu znalazłem telefon. Udało się znaleźć właściciela. Jakiś tak 10-letni chłopczyk. Zadowolony, bo był zmartwiony strasznie, że zgubił swój ulubiony telefon. Miał tam zdjęcia bodajże zwierzaków i chyba po prostu od lasu dostaje w zamian takie oto piękne grzyby. No i takiego borowiczka, także dobre uczynki warto robić. Zobaczcie, jaki śliczny Boletus edulis. Tyle grzyba wraca ze mną. Trzon był robaczywy, ale wykroiłem, a w kapeluszu dalej nie ma czerwi. Tak wygląda mój koszyk. Jestem jakimś totalnie mega szczęściarzem. Popatrzcie, co tutaj widać. Pierwszy. Ale jaki przechylony. No mam nadzieję, że może kapelusz z niego będzie zdrowy. Z tamtego był, a tam dalej jest kolejny w liściach. No mega. Nie wiem, czy z tego coś uda się zrobić, z tego już nic, ale ten kapelusik na pewno do sprawdzenia. Sporo kań, tu podgrzybki, ale teraz jak wam pokażę, ja zaraz padnę na zawał w tym lesie. Naprawdę. Liczyłem na jednego borowika. Popatrzcie tego. O ile do tamtych można było mieć jakieś obiekcje, że duże, przerośnięte, wyrośnięte kapcie, to co powiecie na tego? O panie, ale to nie wszystko, bo ja widzę następnego. Zobaczcie. Biały kapelusik, chodźcie ze mną. O panie, ale dostałem poku, ale to nieważne. I ja cię kręcę. I ja cię kręcę, no nie mam pytań. Jestem rozwalony na łopatki. Dwa takie. I jak jakościowo grzyby, no boletusy. Jaka? Nie, no brakuje mi słów, przepraszam serdecznie, brakuje mi słów. Może ja je po prostu pokażę. Ale piękne grzyby. No takich jakościowo to dawno nie miałem. W takim stanie wracają ze mną. Z tego dużego to 3/4 trzonu do zostawienia w lesie, ale ten maluszek w całości wraca ze mną. Petarda. Co tu dużo mówić, muchomory czerwone przyniosły dzisiaj szczęście. Takiego koszyka to naprawdę się nie spodziewałem. Godzina 9. Tak oto wygląda mój koszyk, borowiki. No teraz podniosły emocje, także uśmiech z twarzy nie schodzi, a wróciłem w bory sosnowe i jeszcze się tutaj pokręcę na sam koniec za tymi podgrzybkami grubotrzonowymi. Teraz miałem takie dwa fajne, naprawdę zobaczcie jakie kapelusze. I ten tutaj drugi wpadł do koszyka, obracam się na prawo. I ten podgrzybek to praktycznie kwalifikuje się pod borowika, ale duży kapelusz. Naprawdę super wyrośnięty. Zaraz wam go pokażę. O cię panie.
To jest podgrzybek brunatny, możecie mi wierzyć. To jest podgrzybek brunatny, a wygląda jak borowik. No mega, takiego chyba w tym sezonie jeszcze nie znalazłem. Ale naprawdę wyrośnięty okaz. Zaraz będę miał cały koszyk grzybów. Szok. Kilka takich większych i zrobiło robotę. Czubajki, podgrzybki, borowiki. A tu kolejny. No nie mogę wyjść z tego lasu. Naprawdę, kolejny taki duży podgrzybek brunatny. O, ale zrobiły dzisiaj naprawdę robotę. Sos, suszenie, no idealne grzyby.
I ja już na dzisiaj kończę to niedzielne grzybobranie 2 listopada. Zobaczcie, taki oto koszyk grzybów udało mi się znaleźć. Wczoraj trafiłem borowika sosnowego, jednego rydza, gąski zielonki siwe, a dzisiaj dominowały podgrzybki brunatne, czubajki i kilka borowików. Dwa borowiki to były rewelacyjne, natomiast no jakość podgrzybków brunatnych tych grubotrzonowców to przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Tak jak mówiłem z początku, całkiem możliwe, że to moje ostatnie grzybobranie. Dziękuję Wam jeszcze raz za wszystko, za Waszą obecność. Jesteście super. Bez Was nie byłoby grzybowego kapelusza. A może jeszcze raz pojawię się w lesie, któż to wie. Wy trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Przemiłego tygodnia Wam życzę, końcówki roku i do zobaczenia kiedyś tam. Trzymajcie się. Cześć!